Cześć kochani, z tej strony Łuki, a to jest kolejny odcinek Cry of Fear. Tym razem, jak pamiętacie, skończyliśmy w tym miejscu. Jeśli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to tutaj gdzieś będziecie mogli sobie kliknąć w adnotację lub w okienko, które właśnie wam się wyświetliło i tam jest poprzedni odcinek. Teraz jesteśmy w tym odcinku, ale ja nie wiem, który to był odcinek, bo zapomniałem już. Jesus, zaś zapomniałem zerknąć, zerknąć, który to był odcinek. No nieważne. Także możemy jechać z tym koksem. Koksem jedziemy. Gdzie jesteśmy? W metro. Gdzieś w Sztokholmie. No i będziemy wpieprzać superflory. Bo to, to jest siła. Tutaj jest siła. <laughs> A tak na serio. Bardzo wam dziękuję za to, że tyle komentarzy i lajków jest. Bardzo wam dziękuję. To bardzo mnie motywuje, aby iść dalej. O, mam jeszcze... Yeah, mam, mam drugs. Aha. Uch, ach, ech, ich, uch, ech. Dobra. <laughs> No nareszcie zapieszę sobie, bo jeżeli nie będę taki kurde, no. Wiecie, o co chodzi. Ehm, chwileczkę napiję się soku hardkorowo-owocowego. Ech, dobra. Więc pisaliście mi w komentarzach, że e, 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 mam zamiast use użyć... Um, gdzie jest bateria? What the fuck? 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 Eee, e, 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 e. Gdzieś tu była bateria. A tu jest bateria. What the fuck? Um, drop. I pisaliście mi, żeby zamiast use i baterię użyć um, combine. A, jak się cieszę. Nareszcie mam telefon, my telefon. Ach, my telefon, I love you. Ach, uch, ech, ich. Okej, już się uspokoiłem. Yes, bitch. Yes, bitch. No, bez jaj. A, bezpiecznik. A gdzie ja go mam? E, e, e. Och, really? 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 Gdzie jest bezpiecznik? Gdzie jest bezpiecznik?
Gdzie jest? No nie, no co za byczowskie łóżka, no nie mogę z tego. No, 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 spieprzaj, spieprzaj. What the fuck? Jaraj się, jaraj się. <laughs> LOL! Jaraj się. <laughs> E, ładuj, nie mam magazyn. Zaraz, quick scope. Ojeju, rodzinka. Cała rodzinka. Nie wiem, czy to jest dobry save, ale, ale mam nadzieję, że dobry. Yeah, jupi. Dobra. I double kill. Double kill! O, widzieliście to? <laughs> Okej. Okej. <laughs> Okej. Może zróbmy tak. E, nie, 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 chwileczkę. Tym jest sniper. Do mnie V P siedemdziesiąt. E, no więc tak. Dlaczego tego bezpiecznika nie mam? Chwileczkę, może zerknę na save. Jezus, muszę iść do save'a. What the fuck? Co ty robisz, chłopcze? Chwileczkę. Tu zapisałem. Tu jest trzydziesty wrzesień, to jest najwyższa data, jaka tu jest, najbliższa. Eee, tu wczytałem wcześniej, teraz zapisałem, to się podmieniło, a tutaj jest jedenasta godzina. What the fuck? <laughs> Może źle wczytałem? Chyba... No spróbujemy. Nie saving, oh my god! Nie saving! Aaaa! Dobra, mam nadzieję, że dobrze przynajmniej się wczytało. Oby. Klucz, nadzieję, bezpiecznik jest potrzebny, ja wiem o tym, ja wiem. Ja o tym dobrze, bardzo dobrze wiem. Mam nadzieję, że mi się nie ten, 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 ten. Mam nadzieję, że dobrze wczytałem. Dobrze wczytałem, bo ten koleś tu jest zabity, a ten doktorek go zjadł. Czy co mu zrobił, czy go gwałcił, czy nie wiem, co mu jeszcze tam robił. Kupię sobie Snickersa, bo za dużo gwiazdorze. <laughs> No więc... Chwileczkę. Mam dziurę w głowie.
Uuu. Uuu. No więc... Tu stąd przyszedłem, jak pamiętam. Dobrze, że są te drzwi zamknięte, nie da się ich otworzyć. A ja czekam na metro. Dobra, już nie chce mi się czekać, idę dalej. <laughs> Dobra. Świetnie. Skoro jest czerwone światło, to znaczy, że... Zaraz coś mnie przejedzie. Ale mam dzisiaj dobry humor, ja nie mogę. Chwileczkę, doktorek poszedł tutaj, zostawił klucze. Więc te klucze są do Ronald Street. A gdzie jest Ronald Street? Co może zobaczmy sobie, gdzieś tu była mapka tej lokacji. Chwileczkę, hardkorowo owocowy sok się przyda. Poprawia kondycję mózgu. Dobra. Gdzieś tu była... Gdzieś w okolicy. Tu się nie da wyjść. Czyli ogólnie gdzieś tutaj będzie trzeba było gdzieś, gdzieś, gdzieś ten teges iść. Ym, jak pójdę tutaj, zapewne mnie przejedzie ten e, tramwaj Farsa, jak się nazywa? Farsa się nazywał? Tam jest kolejny. Ale tu są drzwi. Mam nadzieję, że tu już byłem. Proszę, please, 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 please. Please. Nie pamiętam, czy tu byłem. Eee, byłem. Ale pójdę kawałek dalej, żeby się upewnić. <gasps> What the fuck? Nie wiem, chyba byłem, ale wtedy mi się... Świetnie. Bateria rozładowała. <gasps> Jezus Mario, sam siebie się wystraszyłem znowu. Wytyfy, powiedzcie mi, o co kaman, ja już nie mam flary nawet. O. Naprawdę zgłupiałem już. Pod tym względem, że nie wiem, gdzie jestem. Dlaczego bateria się nie użyła i dlaczego... No nie wiem. O, żal. Please, żeby mnie ten pociąg nie przejechał.
Um, to byłem chyba. Chyba szedłem stąd tu i musiałem pewnie biec, żeby mnie ten pociąg nie przejechał. Ale nie jestem pewny. Ale te drzwi są otwarte, więc... Jesus, jeśli rozwiązanie mojej niesamowicie trudnej zagadki było bardzo proste, to ja was przepraszam bardzo za to, że tak się motam w sumie już dziewięć minut, prawie dziesięć. Idziemy jeszcze raz na główny hall, że tak powiem. Hops. Flara. No co? Aha, ona jest zużyta, tak? Stąd przyszliśmy, bo ten koleś, pamiętam, dokładnie pamiętam, stąd przyszliśmy. Doktorek się rzucił na tego kolesia, uciekł do, uciekł do góry, następnie uciekł tutaj. And gdzieś tutaj. Coś tu leży na ziemi. Skrzynka nie. E, e. Fuse here. Mamy klucze do Ronald Street, ale gdzie jest te pieprzone Ronald Street, to ja nie mam pojęcia. Chwileczkę, napiję się znowu hardkorowego soku, który najwyraźniej raczej mi muli mózg, a nie, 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 nie. Ła! No więc mamy telefon. Jestem bardzo zadowolony z tego faktu. E, nie, na pewno to było gdzieś tu. Ronald Street. Tunel trzeci. Ale skąd ja mam wiedzieć, czy to jest Ronald Street, czy nie? Chwileczkę. Muszę otworzyć te drzwi elektronicznie, tak? Kochani, naprawdę. Nie mam żadnych zamkniętych drzwi w okolicy. Czemu nie da się biec po schodach? Nie umiesz biec po schodach? Jesteś lamusem.
O mój G, naprawdę. Może wróćmy się gdzieś dalej. O, o, jest, jest, jest. Tak, jesteśmy tu. Ronald Street. Czyli mamy iść prosto i później w lewo. What the fuck? Jak ja mogłem ten, tego... Jak ja mogłem to ominąć? Pobiegnę może. Prosto, później po łuku w lewo. Tu? Nie no, przecież tego się nie da otworzyć. No, co ty mi tu gadasz, bzdury. Ale może tu? Bardzo przepraszam za ten incydent, który właśnie miał miejsce. Mam nadzieję, że mnie nie, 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 nie nienawidzicie. Więc jesteśmy na, na Ronald Street, mam nadzieję. Jak dobrze, jak radośnie wołam ciebie. Dziękuję ci za to i dziękuję to merci. Mm, nie. <laughs> No dobra, w zamian ten odcinek będzie dłuższy za to, że się tak motałem. Tego się nie da otworzyć, ale spróbuję na wszelki wypadek, dobra. Eee, więc idziemy tu. Może sobie wezmę telefon, bo jakoś tak się lepiej z nim czuję. O. Wiele lepiej. O, o. Te notatki tak się świecą, jakby się dało je wziąć. O. Tu byłem. E, mamuśka! Wiedziałem, że śmierdzisz kałem. Co za becz! Co za becz, no ja nie mogę, nie drzyj tego ryja, ja nie mogę z ciebie. O! Jezus Mario! <laughs> Dobra akcja, traciłem trzy naboje, spoko, nie, ja jestem bogaty, ja nie będę, nie będę jakimś głupim nabojem. Śnieg! <laughs> Dobra, koniec podniecania się śniegiem. Idziemy... Chwileczkę. Ładuj bitch, ładuj bitch. Kurde! <laughs> Ładuj to bitch. Ładuj... Aha. <laughs> Okej. Ale ja lubię śnieg. Wiecie, śnieg jest fajny. Popatrzcie, taki śnieg jest fajny. <laughs> Dobra. Ja już nie wiem, gdzie mam iść.
Co to? What the fuck? A! Ja, nie, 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 nie mam zamiaru tam iść nawet. Widzieliście tego olbrzyma? O, what the fuck? <laughs> Może najpierw tutaj pójdę. Yeah. Eee, zaś te bitch to strzelają. Wow! Co ci się stało z głową? Głowa ci pęka, jak widzę. Trzeba było wziąć A P A P, to byś przeżył. Okej. Nice to wygląda według mnie. Bardzo dodaje klimatu. Śnieg nie wiem czemu dodaje klimatu. <gasps> M szesnaście! I coś jeszcze, naboje. I? Świetnie. Jezus! Jezus! Wow! Nice. E, jestem na Ronald Street. Czyli poszliśmy... Nie. Nie poszliśmy. Dobrze, jeszcze nie jesteśmy na Ronald Street. Tak daleko to jest. What the fuck? Cola. Coke. Coke. Save. Wiecie co? Wrócę się do tego olbrzyma, bo najwidoczniej tutaj trzeba iść tędy. Nie, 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 ja już dziękuję. Nie, ja już nie chcę save'nąć. Dobra. Kurde, nie wrócę się już. A jest, wrócę się. No what the hell. No, z tym jest straszny problem. W Cry of Fear. Jak się zmieniało jednostrzałowe bronie na wielo? Dobra, teraz to jest V P. Pobiegam. Okej. trzy, dwa, jeden. A, jeszcze hardkorowy y, sok. Jej. Eee. Zostaw! Co za bitch.
Okej, no nic. Czyli najwidoczniej trzeba wejść i od razu biec. Jak głupia. Becz. Eee, nom, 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 nom. Wyjście. Proszę. Proszę o bilet. Przykro mi, ale ja na gapę, więc ja, ja właśnie wychodziłem. Więc chwileczkę niech się na-, napełni troszeczkę ee, kondycja. Myślałem, że to jest ptak tutaj, oto. <laughs> Wow, ale klimat. Czujecie go? Ja go czuję. trzy, dwa, jeden. Bieg na sześćdziesiąt metrów! O, biegnie! What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the, what the, what the fuck? Oj, spokojnie, spokojnie. What the fuck? Dobra, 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 już, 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 już. Tu coś będzie ukryte. Eee... Akimbo! <laughs> Biegnij! <laughs> Akimbo! Akimbo! Wiecie, co to jest akimbo, mam nadzieję? Że używa się dwóch broni <laughs> naraz. Wiecie co? Mam to gdzieś, idę dalej. Eee, hops. Hops. No! Co za bitch! O. Nie pękaj! Jak się zmieniało na jednostrzałowe? Świetnie, naprawdę super. Jestem bardzo ranny i bardzo, bardzo umieram. Nie ma żadnych strzykawek, no nie. Ale straszny budynek. Nie. Nie. Serce bije. Ale fucking... Jezus, nie strasz mnie. Nie chcę. Ach.
Nie cierpię takich lokacji. To znaczy lubię, ale nie lubię. <laughs> Holy fuck. Przecież z każdej strony coś mi może wyskoczyć. Nie cierpię, jak mi, jak mi drzwi wybuchają, albo ktoś się rozwala. Co jest bardzo prawdopodobne, że zaraz tak się stanie. Nóż. No bez jaj! Szybko bierz to, bierz to, bierz to. E, bo, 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 drop. Bierz. Use. Jedz, jedz to. Zjedz to. Żebym tego klucza nie zapomniał wziąć, bo to będzie największy fail, jaki popełniłem. Ale przerażająco. Czuję się jak w takiej jednej grze, która kiedyś bardzo robiła na mnie wrażenie. Nie wiem, czy znacie, bardzo stara gra Shadow of Man. Bardzo polecam. Pizza! I wyjście. No świetnie, wróciłem do punktu wyjścia. Co ja idę pod ziemię, czy jak? O! Co to jest? To jest bezpiecznik! Dobra, trzeba coś wywalić. V P siedemdziesiąt, mam trzy magazynki. Jak to? Dobra. E, drop, przykro mi. Nie, nie, nie. Drop. Przykro mi. Sorry, memory, ale... Okej. Okej. Co to jest? Światło? To jest latarka. Nie da się jej użyć. Powiedzcie, co to jest, bo ja nie mam pojęcia. Jakaś mała latarka niby. Gdzie to wyjście było? What the fuck tu jest? Nie.
Byłem tu czy nie? Wyjście. Byłem tu. A! Jezus! Dobra. Sytuacja opanowana. Jak się wystraszyłem tej becz. No nie mogę. Tworzyłeś zamek. Proszę bardzo, po polsku. Czemu wszystko tak nie jest po polsku? Dubstep koleś. O, drugi, jego brat! Chwileczkę. Bum, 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 gotta get, get, bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Bum, bum. <laughs> Dobra, możemy iść dalej. Eee, becz, to, to, to spokojnie, spokojnie. Ja wiem, że dostajesz padaczki, ale musisz się uspokoić troszeczkę, wiesz. A ja cię squick scope'uję, okej. Bum, bum, bum. Jedz! Żal. Dwa, trzy, cztery, pięć. Och. Bardzo lubisz o, więc szamaj. Szamaj. Okej. Okay. No nie, no co to za plaga jakaś? Ja tu kiedyś byłem. Ja tu kiedyś byłem. Kiedyś tak, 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 byłem tutaj, pamiętacie? To jest do, ślady doktorka. Widzicie, widzicie, widzicie? Zauważyłem to. Zauważyłem. O nie. Co za becz, no nie. No nie. Haha, no scope. Ha, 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 ha. To za bitch. I tam jest te super ekstremalnie dziwne drzewko, które dostanie ode mnie headshota. Gdziekolwiek jest ta głowa. Dobra. Ale śnieg pada. Dobra. Koniec jarania się śniegiem, tak jak mówiłem już, idziemy do... A, i tu jest ten... Yy... Ronald Street. A tam doktorek se wali. Koktajla. <laughs> Bez skojarzeń. O nie. Bez skojarzeń. Świetnie.
Save. I kochani, tu was zostawię w bardzo dużej niepewności. Ha, lubię tak, ha, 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 ha. I siebie również, bo nie mam pojęcia, co będzie dalej, ale widać to po ilości magazynków, jaką, jaką udało mi się zebrać po drodze. Uwielbiam was tak zostawiać niepewności, ale siebie też, tak jak przed chwilą mówiłem, bo ja nie wiem, co jest dalej, bo ja nie robię takich rzeczy typu przechodzę grę przed odcinkiem, y, jakiś kawałek, żeby po prostu się nie motać, prawda? Nie. Ja gram na świeżo w każdą grę. W każdą. Każdą. Prawie każdą, bo jeśli bym robił jakiś komentarz z Call of Duty albo coś w tym stylu, to bym raczej nie, nie dałoby się na żywo mówić, no bo po prostu jest tam lepsza możliwość, inna możliwość, ale nie będę o tym mówić, bo to zaczynam zbaczać z tematu. Yy, tak jak już prosiłem w poprzednich odcinkach, pamiętajcie o łapce, jeśli się podobało. Jeśli się podobało. I tutaj zaznaczam, żeby ktoś mi nie wmówił w przyszłości lub teraz, że żebram o łapki albo coś w tym stylu, to nie w moim stylu. Ja nie mam sumienia żebrać łapki, typu właśnie tak jak widzę wiele osób na to leci, a dobijamy do pięciuset <laughs> i będzie nowy filmik. <laughs> Nie, ja mówię tylko przypominam, że pamiętajcie o łapkach. Jeśli kogoś lubicie, kogoś cenicie, chcecie docenić jego pracę, łapka w górę to jest najlepsze wyjście i chyba jedyne z możliwych, które jest za darmo, <laughs> bo zawsze możecie wesprzeć kogoś finansowo, a nie, żartuję. E, także dziękuję za oglądanie. Zapraszam do następnego odcinka już niebawem. Jednak pamiętajcie, że w tygodniu chodzę do pracy, więc jest ciężej, a teraz zacząłem chodzić do szkoły w weekendy, co dwa tygodnie mam zajęty weekend, więc i w weekendy czasami nie będzie odcinków, więc musicie się albo przyzwyczaić, albo coś się u mnie po prostu zmieni. Także do zobaczenia w następnym odcinku już wkrótce. Trzymajcie się, cześć!